Uszanowanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmie na kanale, który o itemie, w który zawsze wątpiłem, czyli o suwenirach. Dokładnie tak. Także nie zapinajcie pasów, bo będzie mega nudno, no ale oczywiście przed nudą jeszcze pora na Skins Monkey, czyli stronę do wymieniania swoich skinów, która nie wlicza cen naklejek, więc można sobie crafty eleganckie poszukać. Z kodem DZON polecam to robić. Link w opisie też jest, można sobie coś tam poznajdować. Także z reklamy to na tyle, 35% do doładowania, także też spoko opcja. No i lecimy do rynku Steam. A teraz przed nami to, co jest interesujące, to właśnie co mnie spamisz? Ludzie mnie dodają jacyś. Karamba. No dobra, lecimy do filmu. Oczywiście na samym początku, jeżeli chodzi o Dusty, trzeba podkreślić to, że to jest w ogóle jakiś piękny zbieg okoliczności, w sensie to się pięknie ułożyło, dwa wydarzenia w jedno, gdzie mamy Source'a 2, gigantyczne zboostowanie wyglądu Gold Arabeski, to jest pierwsza rzecz. Po drugie wywalenie Dusta 2 z puli map. Oczywiście wywalenie Dusta 2 to już jest temat, który trochę z nami jest, to nie jest nic świeżego, aczkolwiek wydaje mi się, że to właśnie przez te dwa czynniki ten suwenir tak mocno poleciał do góry. Osobiście jako ktoś, kto nie inwestuje w suweniry, czy jest mi z tym źle? Nie, nie. Ja się cieszę, że ci, którzy inwestują, po prostu na tym zarobili. Bardziej z tego się cieszę, ale nie ma tak jakby, trzeba tutaj podkreślić, że nie jestem tylko i wyłącznie poszkodowany, ponieważ też poniosłem na tym nieco zysku. Tak mogę powiedzieć, ponieważ no ja to tak pozwolę sobie trochę enigmatyzmu tak wprowadzić. Nie wiem, czy tak w ogóle można mówić, ale chyba tak. Wejdę tutaj w CS-a, właśnie, go znajdę. Tutaj wejdę w, no nie, naklejki, źle kliknąłem. Tutaj będzie kolekcja Mirage, Dust powinien być chyba trochę wcześniej. O, i zobaczcie, co tutaj zobaczymy. Ponieważ tutaj właśnie, kurczę, musiałbym jeszcze zaznaczyć, żeby nie było suwenirów, chciałbym itemy normalne. Dokładnie. I zobaczcie w ogóle, ile kosztują rzeczy. <laughs> To jest dosyć interesujące też. Nie wiem, czy pamiętacie. Jak ktokolwiek wtedy robił long termy, kiedy były te filmy, to się odezwijcie. <laughs> Nie no, gratuluję dla każdego, który dotrzymał te rzeczy. Pamiętam, kiedy robiłem o tych rzeczach film w stylu Nowy, Galile i G3SG1. To były trzy itemy, które pamiętam, że ja miałem kupione na potęgę. Dlatego ja powiem, jaka była wtedy idea kupowania tych rzeczy.
która była totalnie niesłuszna, to trzeba przyznać, ale jednak taka była. Idea kupowania tych itemów była taka, że zobaczcie, fioletowym itemem jest Mac 10 Case Hardened i możliwe, że ludzie będą bardzo dużo ich craftowali, w sensie, bo kiedy robisz crafta z niebieskich itemów i masz do wyboru wszystkie suweniry, to wolisz wybrać Dusta 2 aniżeli inne, dlatego, bo ci może dropnąć Case Hardened w dobrym stanie. I dlatego ja akurat bardzo się zaopatrywałem wtedy w te itemy, ale z perspektywy czasu, jak one chyba zrobiły 30% profitu, to pamiętam, że się ich pozbywałem, bo ja je kupowałem praktycznie w styczniu, tak pamiętam, i je posprzedawałem w okolicach kwietnia, kiedy one były po 18. Kupowałem je po 13, sprzedawałem po 18, albo nawet jeszcze w listopadzie w jakiejś się ilości zaopatrzyłem, coś takiego. Także to był, no myślę, że około 30% maksymalnie na tym zarobiłem. Z czego się szczerze mówiąc cieszę, bo zobaczcie, jak długo miałbym zamrożone pieniądze, nie? Czekając, ale jak ktoś doczekał i wszedł w tamtą inwestycję i się jej nie bał, to dzisiaj też ma zajebisty profit, trzeba to tak nazwać. Tutaj wstęp. Przechodząc dalej, trzeba jeszcze wyszczególnić, <laughs> bym powiedział, jeden przedmiot, który jest z nami od kiedy tylko pamiętam. I już go tutaj widzicie. Ja trochę sobie przeskipuję kawałeczek dalej, ponieważ mamy zwierzynę, która też jest itemem, <laughs> bym powiedział, wśród nas dosyć mocno będącym. To jest mem kanału oczywiście, można tutaj przyspamić emotkami dla wspierających, polecam, pod filmem ze zwierzyną. No też, no to jest item, który się kupowało po 20 groszy, grało się nim na wahania i dzisiaj akurat trochę mi tych zwierzyn jeszcze w ekwipunku zostało, także też spoko jest popatrzeć gdzieś tam na takie wystrzały, które widzimy. No i co? Szczerze, to jest no z omówienia tyle. Nie wiem, w ogóle to jest dosyć zabawne, że to jest tyle zbiegów okoliczności, że zwierzyna stąd jest, że akurat stąd jest Mac 10, że akurat Gold Arabeska i że akurat to zostało wyrzucone. To jest bardzo duży zbieg okoliczności, tak bym powiedział, dla mnie osobiście, z którego się bardzo cieszę, bo przez to na moich filmach bardzo często pojawiały się itemy, które po prostu z perspektywy czasu były bardzo dobrymi inwestycjami. No mówię, to jest dla mnie fart, tylko i wyłącznie, że akurat te rzeczy gdzieś tam są. Nie wiem, czy ktokolwiek, kto to oglądał, podchodził do tego serio wtedy, kiedy to było, czy raczej podchodziliście do tego na zasadzie, no niby tak, ale trzeba by na pewno. Ani jednego, ani drugiego podejścia nie krytykuję, bo wydaje mi się, że argumenty jakieś były stawione, więc tylko i wyłącznie o jakości tych argumentów w sumie świadczy to, czy one się posprawdzały z założeń. Według mnie niektóre tak, niektóre nie. Między innymi ten z Maciem 10 się nie sprawdził, z perspektywy czasu i tak inwestycja okazała się udana, także no mówię, fartem tak naprawdę. Jakieś dalsze prognozy. Kurde, nie widzę jakby większych powodów, dla których skinów miałoby się nie trzymać.
No nie chciałbym się wyprzedawać ze skinów, tak szczerze. Co do suwenirów, kurde, no jakby nie. No to zależy, czy Gold Arabeska będzie dalej leciała. Suweniry są tak mocno związane z Gold Arabeską. No bo o ile jeszcze jakieś różowe skiny i tak dalej, one mogą gdzieś tam podbijać w cenie, tak nie wiem, czy Gold Arabeska będzie aż tak bardzo w gazie, bo ona jest na potężnej pompie, naprawdę. I ja nie chcę w tym momencie dawać wyroków. Tak jakby to, co ja mówię, to jest coś na zasadzie Gold Arabeska jest związana z suwenirem bardzo mocno. Jeżeli suwenir będzie leciał w górę, a może jeszcze polecieć na przykład na początku Paryża, by się wcale nie zdziwił, to Gold Arabeska najprawdopodobniej też, za nią reszta skinów. Także tutaj wygłoszę taką moją opinię. Za to, tak jakby do tego dodając jeszcze, w zasadzie to nie do końca wiem, czy te rzeczy, na które dzisiaj patrzymy, czy one w ogóle mają jakieś perspektywy spadkowe, nie? No bo w zasadzie, kiedy by one jakoś bardzo mocno poupadały w stylu zwierzyny i tak dalej, to ludzie by wzięli i by to po prostu wykontraktowali, nie? Robiliby z tego kontrakt, znowu by tego nie było. Także tutaj też jest taka kwestia właśnie do zastanowienia, czy popyt na nie nie będzie zbyt duży. Dlatego te itemy akurat, gdybym miał... No kurde, no akurat ten zysk jest potężny, więc też trzeba to powiedzieć. To też jest fakt tego, że się wbiło w bardzo dobry moment na rynku, nie? Trzeba to też ująć w jakiś sposób. Więc ogólnie podsumowując, dla mnie te rzeczy, to nie jest bezsensowne, żeby to trzymać, okej? To ja nie traktuję tak tego. Też trochę jest mi, dla mnie dzisiaj rynek Steam wygląda trochę tak, że na co byś nie popatrzył, tam jest górka. Patrzysz na sticker Capsule 2, gigantyczny wystrzał. Patrzysz na jakieś korony, też dosyć mocno do góry poleciały. Patrzysz na Dusta 2, tutaj widzisz, też to leci do góry. Patrzysz na inne skiny, ogólnie globalnie, one też bardzo mocno podrożały. Patrzysz na naklejki, też widzisz naprawdę wielkie górki. Dla mnie dzisiaj rynek Steam to nie jest miejsce, które ma jakieś skomplikowane procesy za sobą, które by trzeba było tłumaczyć. Jedynie tak jakby masz krótkoterminowe akcje, które są ciężkie do zauważenia. Tak ja bym powiedział, że to krótkoterminowe akcje są ciężkie do wyłapania, bo załóżmy, że mamy teraz, no dajmy na to, że mamy to, co wcześniej pokazywałem, czyli dajmy te nowe na przykład, albo takiego Galila. I to, co jest właśnie takie ciężkie, to to, żeby tego Galila kupić tu, a nie tu. Nie, to jest trudne. Żeby, znaczy właściwie może nie, że tu, bo tu było wyrzucenie. Żeby tego Galila kupić tu, o, tu, a nie tu.
To jest ciężkie. Według mnie. I to są tak jakby trudne mechanizmy na Steamie, które ciężko jest dobrać. To są rzeczy, które są po prostu problematyczne. Tak ja bym przynajmniej powiedział. Osobiście wydaje mi się, że niektóre są nawet za ciężkie, a niektóre są niemożliwe do zrobienia. No między innymi to, co było tu, bo to jest wyrzucenie, to się nikt tego nie spodziewał. To była nagła reakcja rynku, także tutaj no trochę przepraszam za to, że powiedziałem, żeby tutaj coś kupować, bo to się mija z jakimkolwiek prawdopodobieństwem, ale mówię, żeby po prostu kupować bardziej w nasileniu tego hype'u i tak dalej. Tu też mamy w sumie Source'a 2, ale Source 2 był chyba 23, z tego co pamiętam, więc no, też ten hype był dosyć naturalnie wytworzony przez resztę czynników. Także to są właśnie te ciężkie rzeczy na Steamie, których nawet szczerze mówiąc nie trzeba podejmować z gry. To jest też ciekawe, że my dzisiaj wcale nie potrzebujemy podejmowania tych ciężkich zagrań. Ciężkie zagrania jakby są, ale nie muszą być wśród nas, tak bym <laughs> przynajmniej to określił, że gdzieś tam możemy żyć bez nich, tylko ciężkie zagrania po prostu uczą bardzo dużo i to tyle. Więc jakby dla kogoś, kto po prostu mówi, ej, bo tak jakby mam to, to podrożało, trzymać to czy nie, jakby nie widzę problemu z tym, żeby to nawet przeholdować jakiś dłuższy okres, bo wydaje mi się po prostu, że nie będzie się to różniło bardzo mocno od całej specyfikacji rynku, tak bym powiedział. Mogę się mylić akurat i to dosyć mocno, tym bardziej, że w tym nie siedzę. Więc mówię to bardziej z perspektywy kogoś, kto śledzi cały rynek, widzi ogólną tendencję rynku. Jeżeli rynek by się załamał, a no jakby historia pokazuje nam, że to się dzieje regularnie, bo to jest w ogóle ciekawe, że kiedy my siedzimy na rynku i my widzimy ten skok wielki, to mówimy, o, zaczęło się, w końcu, mamy to, przebudzenie mocy. Potem to spada i mamy, no kurde, nie pykło, a trzeba było sprzedawać, nie? I potem następny raz leci wszystko do góry i mówi, mamy to, mamy przebudzenie mocy i potem też jest taka kaplica, bym powiedział. Ja to dobrze zilustruję to na przykładzie itemu, jakim jest Sticker Capsule 2. Tak, jeszcze taka odskocznia trochę. Oj, źle to zrobiłem, ale no, zobaczycie zresztą to. Wiecie, kiedy mamy ten wykres Sticker Capsule 2, to mamy o, przebudzenie, dzieje się, ja nie mogę. A, ale dupa. O, dzieje się, w końcu, możemy, jest, działamy. Dupa. Jest, no to jest ten moment już, w końcu rynek działa. Dupa. I potem mamy w kwietniu, no, że nawet się tak naprawdę wiele nie zaczęło, chociaż pamiętam, że to była dosyć niezła inba, nie? Potem mieliśmy w listopadzie, to był naprawdę duży pik wtedy. Też mieliśmy, o, w końcu się dzieje. I teraz mamy też znowu, o, w końcu rynek startuje, a za chwilę będzie jak będzie. Także też zachęcam do tego, żeby się przed tym to dosyć mocno bronić, żeby nie popadać w jakąś wielką euforię z tymi itemami. To zawsze trzeba to posprzedawać, tylko trzymajcie jakby trzymajmy myśli na wodzy i bądźmy gotowi na najgorsze. Bo zobaczcie też, co się dzieje na skrzynkach, jaką mamy w ogóle chorą korektę w tym momencie. Widzicie zresztą na skrzyni między innymi Dreams and Nightmares. To jest też ciekawe, że w jednym momencie tak naprawdę kończy się popyt na coś. Także ja powiem w ten sposób. Kiedy się da na czymś zarobić, kiedy tylko to jest możliwe i realizuje to wasz plan, to nie ma co go reorganizować. Reorganizacja planu jest dla debili, tak powiem. Czyli dla mnie. <laughs> Ja jestem na tyle głupi, że reorganizuję swój plan. Ale kiedy macie zarobek jakiś i powiedzieliście, fajnie, udało mi się gdzieś dotrzymać ten item, może czasami warto go sprzedać. Pomimo tego, że z perspektywy potem możecie, jeju, jakbym podtrzymał, to by było. No też, jakbym podtrzymał tę Galilę, to bym miał 10 razy więcej. Ale bym musiał na to czekać ile czasu, a ile mi się udało obrócić. Myślmy o tym, żeby w ten sposób działać. Taka krótka rada. Trzymajcie się, na razie, cześć.